Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dziś do Was przychodzę z wyjątkowo długim filmem, bo robimy aktualizację moich wszystkich nieprzeczytanych serii. Tak, nadszedł ten dzień, moi drodzy. Jest tutaj serii 17, 17 książek. Postaram się przez to szybko przelecieć. Będzie ciężko, będzie ciężko, bo no ja mam tego trochę pozaczynane. Jeśli będzie za ciemno, to pójdę włączyć sobie światło. Ale tak, ogólnie serii teraz mam skończonych 7, a rok temu, jak nagrywałam podobny film gdzieś przy wakacjach, miałam gdzieś koło paru zaczętych, ale jakby ja teraz nie liczę takich serii dziecięcych, to wiecie, to na przykład opowieści z Narni, bo ja wiem, że do tego nie będę wracać, Rodzina Monet, to takich książek akurat tutaj nie zaliczałam, bo no ja do nich po prostu nie będę wracać. I tak, już tym pozytywnym akcentem możemy zaczynać, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dobrze, pierwszą książką, pierwszą serią, z której mam na razie tylko pierwszy tom, ponieważ to dopiero pierwszy był wydany, ale jest to moje nowe odkrycie tak naprawdę. Patrzcie, jakie to jest wysokie. Czyli jest to Dunbridge Academy, tam gdzie ty. Dunbridge Academy. Ja w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale ja pierwszy tom oceniłam, znaczy jeśli mnie oglądacie od dłuższego czasu, to wiecie, ale jeśli ktoś tutaj jest nowy, to ja Dunbridge Academy oceniłam na 4,75, więc prawie 5 na 5. Naprawdę ta książka była bardzo, bardzo dobra. I mamy tutaj fabułę, tak naprawdę to jest romans tak naprawdę. Mamy tutaj Emmę, która decyduje się pojechać na wymianę do takiej elitarnej szkoły w Szkocji, w Dunbridge Academy, która, wiecie, ta Dunbridge Academy jest taka, wiecie, taka ceglana, taka stara, no taka ogólnie superowa. I mamy też drugą perspektywę, czyli Henry'ego, który jest tam jakby takim prefektem i oni się spotykają tak naprawdę przez jeden wielki przypadek, ponieważ obydwoje spóźniają się na autobus. Emma zasypia, Henry nie wiem, chyba jego autobus, chyba jego inny samolot miał opóźnienie czy coś takiego, nie wiem, nie pamiętam. Ale spotykają się na lotnisku, lecą razem do Dunbridge Academy i tam się wydarzają pewne rzeczy. Naprawdę książka jest bardzo, bardzo dobra. Jakby sprawiła mi taki wielki poziom rozrywki, bardzo przyjemnie mi się czytało, naprawdę bardzo Wam polecam Dunbridge Academy. Ja tak wtedy się poczułam, dobra, będziemy się trochę więcej uczyć, bo jak Emma się uczyła, to ja też będę. Jakby daje ta książka strasznie dużo motywacji, jakby wiadomo, teraz są wakacje, już prawie wakacje będą, ale naprawdę świetna, jeśli lubicie takie szkoły z kamieni, takie ogólnie stare szkoły, romans i ogólnie szkołę, to naprawdę Wam polecam. Świetne, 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 bardzo dobre. Będę czekała na kolejne tomy, naprawdę. Nie mogę się doczekać kolejny tom, bo kolejny tom będzie z perspektywy Tori i Charlesa, a kolejny, ostatni, z osoby, której najbardziej się nie mogę doczekać, czyli z Olive i Colina, ponieważ Olive jest pływaczką, tak samo jak ja. Powtarzam to nie wiem który raz, ale tak.
Nie mogę się doczekać, aż wyjdą kolejne tomy, będę od razu czytała. Kolejną serią, do której też bardzo ją lubię, jakby ta seria już jest trochę pokaźniejsza, bo no ma trochę dużo tomów, nie ukrywajmy, a teraz będą wychodziły kolejne z siostrą głównej bohaterki, czyli jest to seria Zbrodnia niezbyt elegancka. Bardzo lubię tą serię, jeśli oglądacie mnie przez jakiś czas. Ja nie czytam jej zbyt często, ale naprawdę jeśli już czytam, to bardzo dobrze się przy niej bawię. Mamy tutaj ogólnie Daisy Wells i Hazel Wong, które obydwie założyły towarzystwo detektywistyczne i one od tamtego czasu mają naprawdę wiele przygód, <laughs> tak naprawdę tylko morderstwa, ale w bardzo różnych miejscach, na peronie, w domu, w szkole. Naprawdę, naprawdę świetna rozrywka. Tak 10 plus, tak 10, zależy. Zależy. Ja bym powiedziała, że tak może 11, 12. Zależy, czy dzieciak jest dojrzały, czy nie. Ale naprawdę, jeśli... Może 10 też, ale jeśli jakieś macie na przykład młodsze rodzeństwo i ono takie jestem dorosły, mogę czytać straszne książki, to dajcie mu to, będzie się naprawdę świetnie bawić. I ja też bardzo świetnie się bawię. Bardzo dobre, bardzo dobre. Bardzo polecam. Ja za niedługo zamierzam kupować kolejny tom. Jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, ale zamierzam. I tak. I naprawdę świetna rozrywka, bardzo przyjemne. Wydaje mi się, że młodsi i starsi się będą przy tym bardzo dobrze bawić. Bohaterowie wyrekreowani. Ja się normalnie czuję w tych wszystkich tomach, ja się czuję jak córka Daisy i Hazel. Ja mam prawie wszystko po Daisy. Charakter, to ogólnie jakby moje włosy jak coś, ja nie mam brązowych włosów, jakby wiem, że tutaj wygląda, ale moje włosy są tak leciutko mokre, ale ja ogólnie, ja nie jestem brunetką, nie jestem ani jasną, ani ciemną blondynką, jakby jestem pomiędzy, nie jestem ani ciemną blondynką, ani jasną, ale jestem blondynką. Czuję się trochę jak córka Daisy i Hazel, jak już mówiłam. Bardzo, bardzo lubię tą serię. Kolejna seria, od której też za niedługo będą wydawane kolejne tomy, bo już wydawnictwo nawet powiedziało, że no, że jesteśmy bliżej niż dalej do kolejnych tomów i jest to oczywiście seria Shatter Me. Tutaj Wam akurat pokazałam czwarty tom, bo jego czytałam w najbliższym czasie go czytałam. Naprawdę bardzo lubię. Pierwszy tom, fabuła pierwszego tomu opowiada o Juliet, która od 264 dni jest zamknięta w zakładzie dla obłąkanych z tego powodu, że jej dotyk jest zabójczy, jeśli kogoś dotknie, to po jakimś czasie ta osoba może zginąć.
Tak naprawdę, bo Juliet nie potrafi nad tym zapanować, robi te rzeczy niechcący. Ona, wiecie, ona nie jest takim złolem, takim złym człowiekiem, który chciałby wszystkich zabijać, tylko ona naprawdę w pierwszych tomach jest naprawdę przerażona, ona chciałaby tylko uciec od tych złych ludzi i jak siedzi tam w więzieniu, przychodzi taki pewien inny więzień, Adam, i wtedy wydarzają się pewne sytuacje, które naprawdę zmieniają o 180 stopni jej życie. Tutaj mamy trzeci tom, ja o trzecim tomie Wam nie będę mówiła, ale ogólnie cała seria jest bardzo fajna. Pierwszy tom mi nie podpadł do gustu, jakby pierwszy tom mi się naprawdę nie podobał. Oceniłam go na 3,75, ale to i tak, nawet z takim dobrym sercem go na tyle oceniłam. Po prostu mi się wydawało, że po prostu bohaterowie są tacy zbyt, zbyt jednokolorowi, jakby to powiedzieć. Te dwie główne postacie, Juliet i Adam. Więc tak, ale jak wydawnictwo wyda kolejne tomy, to na pewno od razu będę się za nie zabierała. Kolejną serią jest seria, którą bardzo, znaczy seria dziecięca. I już wiele z Was może się domyślić, bo ja bardzo mało czytam serii dziecięcych, ale ta seria dziecięca jest tak dobra. Czyli jest to... Ja przeszłam przez 3 książki dopiero, a mamy... Jest to seria niefortunnych zdarzeń. Pokazałam Wam na razie ten tom, bo na razie ten tom, ponieważ na razie ten tom jest dla mnie, no jest moim ulubionym po prostu. Najświetniej się przy nim bawiłam, był najbardziej błyskotliwy. Mamy tutaj ogólnie historię rodzeństwa Badware, czyli Wioletki, Klausa i Słoneczka, i ich pewnego razu spotyka bardzo przykry przypadek, ponieważ kiedy są na plaży, dowiadują się od ich sąsiada, czy kogoś tam znajomego, ich rodziców, że ich rodzice zginęli w pożarze, ich dom się zapalił, nie mają nic tak naprawdę, tylko mają pokaźny majątek, który Wioletka, czyli najstarsza z rodzeństwa, może to dopiero otrzymać w wieku 18 lat. I oni, tam jest mówione, że o jakiś bliski, no bliska osoba, jakaś, nie wiem, ciocia, kuzyn i tak dalej, mają po prostu ich zagarnąć, a zagarnia ich hrabia Olaf i potem się też dzieją różne sytuacje, ale oczywiście, jak możemy się domyślić, hrabia Olaf wcale nie jest taki, na jakiego wygląda, tak naprawdę jest bardzo zły, chce zabić dzieci i jakoś przejąć ten wielki majątek. Więc tak się zaczyna naprawdę cała seria. Spokojnie 9+. Naprawdę bardzo fajna, bardzo błyskotliwa, bardzo przyjemna. Nie będę o niej mówiła więcej, ponieważ ma mało czasu, ale czytam je na bieżąco, ale też trzeba czekać, aż wydawnictwo je wyda, więc, bo na razie wydali to dopiero 6 z 13. Kolejną serią to jest akurat teraz trylogia. Mamy tutaj, został mi ostatni tom w ogóle do przeczytania, The Inheritance Games.
Jak dobrze wiecie, pierwszy tom, tak, znaczy ja Wam tutaj akurat nie będę mówiła fabuły, bo to bardzo dużo osób, no bo dobra, może Wam powiem, ale najpierw bardzo dużo osób bardzo wielbi tą serię. Pierwszy tom ja też wielbię. 4,5 na 5. Bardzo był dobry. Drugi 3,5 na 5. Jakby drugi tom mnie bardzo zanudzał, dlatego teraz trochę się boję sięgnąć po trzeci, bo obawiam się, że... Znaczy zapowiada się ciekawie, ale obawiam się po prostu, że będzie tak niefajny jak tom drugi, ale o fabule mamy tutaj Avery Gramps, Avery Gramps, która jest tak naprawdę zwyczajną nastolatką, niczym się nie wyróżniającą, pisze testy, chodzi do szkoły, śpi czasami w samochodzie i pewnego razu dostaje list, tak naprawdę przyjeżdża jeden z wnuków pewnego miliardera, który umarł w najbliższym czasie i tam w jego testamencie jest napisane, że ona ma tam po prostu przyjechać i wiecie, ona nawet nie wie, co to jest za typek, oni nie wiedzą, kim ona jest, no i ona mówi, no dobra, muszę pojechać, no to pojadę, ona nie wiem, ona myślała, że dostanie parę stów i tu się nagle okazuje, bam, dał jej cały majątek i każdy jest tak zadziwiony, bo nikt nie wie, kim ona jest, ona nie wie, kim była dla tego typka, dla tego dziadka i tak się naprawdę zaczyna cała fabuła, naprawdę pierwszy tom bardzo polecam, drugi mnie zanudzał, niestety. Kolejną serią, której nie wiem, czy będę kończyła, może ją skończę, ale tylko, jakby, bo to jest dylogia. Możliwe, że kolejny tom wezmę tylko dlatego, żeby wam go dobrze zhejtować. Jest to This Poison Heart. <sighs> To było tak złe! Ja to oceniłam chyba na 3 gwiazdki. Nawet powinno to dostać niżej. Znaczy wiem. Pierwsze 100 stron tej książki było fenomenalne. Przy tych pierwszych stronach ja się tak świetnie bawiłam, tak świetnie się przy nich bawiłam. Jakby tak mi się podobał motyw ukrywania takiej magii, jaką ma Brises w mieście, a jeszcze zanim przejdę dalej do mojej opinii tak naprawdę, to opowiem wam o fabule. Mamy Brises, która została zaadoptowana przez dwie matki. Tak, <laughs> przez dwie dziewczyny i ona tak naprawdę od malusiego ma bardzo dziwny dar, bardzo niespotykany. Potrafi kontrolować rośliny, ale z tym kontrolowaniem to tak ciężko to nazwać kontrolowaniem, ponieważ bardziej rośliny reagują na to, co ona odczuwa, że wiecie, one jej czasami bronią, albo się do niej nachylają, albo wiecie, jak jest smutna, to one więdną, jak jest szczęśliwa, to one rosną, no i tak dalej, i tak dalej. I Tutaj również mamy coś podobnego ze spadkiem, ponieważ umiera jakaś ciocia Breezes i przypisuje jej taki wielki dom, a tam wydarzają się pewne rzeczy. Jak już mówiłam, pierwsze 100 stron tej książki było świetne, bardzo mi się podobał ten motyw ukrywania czegoś takiego w wielkim mieście, ale jak już pojechaliśmy tam na tą ludzie, do tego domu, to ta książka coraz bardziej spadała w dół. To już było tak złe, jakby tak mi się wszystko nie podobało, to te wszystkie akcje były tak prawdopodobne. Ja w niektórych momentach śmiałam się, ale nie śmiałam się ze szczęścia, ja się śmiałam z ironii, że ha, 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 ty masz tyle lat i co, i pewnie będzie coś, nie powiem co, ale jeśli, bo drugi tom jest o wiele krótszy od tego i jeśli ja bym kupiła drugi tom, to tylko po to, żeby wam go dobrze zhejtować. Więc czekajcie, najprawdopodobniej go kupię na warszawskich, na krakowskich targach, bo bardzo możliwe, że na nich będę. Bo jeśli nie, to nie kupię. Nie podobała mi się, bardzo mi się nie podobała, ale może skoro to jest dylogia, to może będę miała, ha, skończyłam to. Kolejną książką jest również dylogia od autorki, która bardzo, bardzo w późnym czasie napisała drugi tom i tak to prawie nikt by się nie spodziewał, że to będzie drugi tom. It Ends With Us od Colleen Hoover. Proszę się do mnie teraz nie pluć. Ech. Jakby ogólnie nie, dobra. Nie powinnam wzdychać, bo pierwszy tom był naprawdę spoko. Jakby oceniłam go na 4,25. Ogólnie był fajny, poruszał ważne tematy, był przyjemny, całkiem szybko go przeczytałam. O, moje znaczniki jak na złość nie widać, ale dobrze. Mamy tutaj historię Lily Bloom, która pewnego razu twierdzi, że zawsze płynie pod prąd. Otworzyła <laughs> Dobra, sorry. Lily, która jakby zawsze tak, jakby zawsze ma pecha. Nie wiem, jak to nazwać, ale tutaj jest w opisie, że zawsze płynie pod prąd, więc zawsze płynie pod prąd. Założyła kwiaciarnię dla osób, które nie lubią kwiatów i ogólnie, wiecie, ruda dziewczyna, nic specjalnego, bardzo lubi kwiatki i tak, <laughs> ja wam tak randomowo mówię. No ale dobra, i pewnego razu spotyka Ryla, który jest tak naprawdę przystojny, miły, fajny, no i ta relacja się nawiązuje, ale Jest tam ktoś jeszcze, jakby, nie, to nie jest trójkąt miłosny, ale jest w tej historii ktoś jeszcze bardzo ważny, a sam Ryle, na jakiego wygląda, może na takiego naprawdę nie jest. Taka jest fabuła pierwszego tomu, myślę, że Wam to dobrze opisałam. Fajnie się przy nim bawiłam, ale wiecie co, ja po ten gatunek prawie nigdy nie sięgam, a jeśli sięgam, to nieświadomie. I bardzo, wydaje mi się, że długo zajmie, zanim przeczytam kolejną książkę Colleen Hoover. Nie wiem, po prostu nie mam ochoty na It Start With Us, a też słyszałam od wielu osób, bo to jest właśnie strasznie mieszane, bo niektóre osoby mają tak, że pierwszy tom do kosza, drugi bardzo się mi się podobał, albo na odwrót, albo pierwszy i drugi mi się bardzo podobał. Od mojej przyjaciółki Martyny, pozdrawiam cię oczywiście, mu powiedziała mi, że drugi tom był o wiele słabszy, więc nie wiem, ale ja po prostu mówię, ja nie przepadam jakoś mega za tym gatunkiem, więc tak. Kolejna seria, moja miłość, a zanim zostanie wydany kolejny tom, to raczej jeszcze długo minie. I jest to Arystoteles i Dante. Moja totalna miłość. Chyba nie będę wam mówiła fabuły, bo fabułę naprawdę mówię wam prawie, prawie wszędzie, ale naprawdę bardzo realistyczna, bardzo przyjemna, bardzo fajna, bardzo dobra książka. Jakby naprawdę tak realistyczna i że no w tych książkach jest pokazane, że rodzice nie zawsze są tacy podli, jak często jest w książkach, tylko faktycznie stoją za swoim dzieckiem murem. Naprawdę bardzo piękna historia, cudowna, cudowna. Kolejną serią jest to również seria dziecięca tak naprawdę i jest to seria Enola Holmes. Tutaj Wam akurat pokazałam pierwszy tom, czyli Sprawa zaginionego markiza. Nie oglądajcie filmu, jeśli nie chcecie sobie popsuć wyobrażeń książki, jeśli była dla Was dobra. Ogólnie mamy tutaj fabułę Enoli, która jest 14-latką i w jej 14 urodziny tak naprawdę jej mama znika bez śladu, nie zostawia żadnych liścików, nic nie mówi, nic nie wspomina nikomu, po prostu od tak nagle zniknęła. I tak naprawdę Enola dostała od niej taki naprawdę niewielki prezent, ale okazuje się, że jej mama miała troszkę inne plany, pozostawiła jej parę wskazówek, a Enola oczywiście pojechała szukać tej mamy. Tak się zaczyna cała fabuła, ale do tego jeszcze Enola musi się ukrywać, ponieważ jej bracia, jeden z najsławniejszych detektywów, czyli Sherlock Holmes, i drugi, trochę mniej istotny, nie pamiętam nawet jego imienia, chcą ją wysłać do szkoły dla młodych panien. Ona oczywiście się buntuje, mówi, że ja nie będę chodzić tam i po prostu ucieka, szukając mamy. Pierwszy tom nie przypadł mi jakoś mega do gustu, był ok, szału nie było. Drugi tom bardzo dobry, reszta była po prostu fajna. Naprawdę szybko się czyta, również polecam, to jest taka seria detektywistyczna, nie kryminalna, detektywistyczna. Bardzo fajna. Tak, <laughs> bardzo fajna, naprawdę, bo nie chcę się jakoś mega powtarzać. Teraz przechodzimy do trzech komiksów z rzędu, czyli pierwszy komiks, o którym jest Bloom, ale to jest ciężkie. Jest to komiks Bloom, który mi się nawet podobał bardziej niż Heartstopper. Wydaje mi się, że był bardziej realistyczny, zakończenie jeszcze bardziej realistyczne, nie jakoś takie bardzo słodkie, jak często może być po prostu w książkach. Naprawdę taka mocna, całkiem realistyczna książka, a mamy tutaj Ariego, który pracuje ze swoimi rodzicami w piekarni. Tak, robią chleby, robią ciasta, do sprzedaży oczywiście. I on nigdy nie lubiał tego stanowiska. Zawsze myślał o tym, żeby ze swoimi przyjaciółmi jeździć na koncerty, żeby sami dawali koncerty. Dlatego właśnie... Ale pięknie pachnie, mama burgery robi na dole. Boże, jak to fenomenalnie pachnie. I daje informację w gazecie albo na internecie, że szuka kogoś do pomocy i wtedy się zgłasza Hektor. I tak naprawdę na sam początek, w sumie przez większość książki, Arystoteles jest tak leciutko toksycznym bohaterem, ale naprawdę można mu to trochę przebaczyć. Jakby fajnie, mamy rozbudowanych bohaterów, dwie inne osobowości, bardzo, bardzo fajnie. Jak już mówiłam, lepsze od Heartstoppera, nie takie mega słodkie, ale naprawdę jeśli lubicie Heartstoppera, to wydaje mi się, że to polubicie. I dalej mówiąc, właśnie o wilku mowa, Heartstopper. Jeszcze nie zostały wydane, wiecie, że chyba gdzieś koło wakacji będzie wydawany ostatni tom, piąty. Troszkę płak tak naprawdę. Ale dobrze, Heartstopper też Wam nie będę mówiła fabułę, bo z czasem już jest troszkę tak marnie, a może nie, że marnie, ale no wiecie. Bardzo fajny, mocno słodziutki, ale też porusza bardzo, bardzo ważne tematy. Piękny, przyjemny. Naprawdę też spoko od niego zaczynać przygodę z czytaniem, bo wydaje mi się, że naprawdę warto. I ostatni komiks, jaki tutaj mamy, tak, ostatni komiks, jest to komiks Klub Smutnych Duchów. Jak już kiedyś mówiłam, ta książka powinna trafić do lektur. Naprawdę bardzo ważna, bardzo piękna. Mamy tutaj fabułę, tak naprawdę o czym sam tytuł mówi. Mamy tutaj smutnego ducha, który Cierpi troszkę na taką, nie wiem, czy to można nazwać depresją, ale wiecie, że naprawdę jeśli na coś się zgadza, to potem analizuje to 3000 razy, naprawdę. Czy warto pójść? Może jednak nie pójdę, może pójdę, a co jeśli o mnie tak pomyślał, a jeśli tak, dlaczego, co jeśli nie będą ze mną rozmawiali, po prostu bardzo się wszystkim przejmuje. I pewnego razu został zaproszony na imprezę. I tutaj tak naprawdę powiem wam trochę, bo to jednak, wiecie, to jest komiks, to przez to się po prostu płynie na raz, ale po prostu... Czekajcie, bo straciłam rytm. Zgadza się pójść na tą imprezę, analizując ją na sam początek 3000 gdzieś razy, ale twierdzi się, że pójdzie, a wtedy znajduje jeszcze kogoś, jakiegoś innego smutnego ducha. I tak naprawdę ta książka bardzo ładnie pokazuje to, że nigdy nie jesteśmy sami, że nawet jeśli myślimy, że tylko ja mam takie myśli, że ja jestem tylko do niczego, to tak naprawdę ktoś jest inny, kto tak samo myśli, kto ma takie same odczucia, takie same przeżycia, że nigdy nie jesteśmy w tym sami. Naprawdę bardzo piękna książka, bardzo ważna, tak. Kolejną książką, którą ja totalnie nie wiedziałam, że to będzie seria. Ja myślałam, że to będzie jednotomówka. Zrobiłam błąd świetny. <laughs> Jest to Zanim wystygnie kawa, opowieści z zanim, po prostu Zanim wystygnie kawa. I mam drugi tom u siebie, ale powiem wam, że jakoś na razie nie mam ochoty na literaturę japońską. Nie wiem czemu, jakoś tak po prostu nie mam na nią ochoty. Ale o Zanim wystygnie kawie, o fabule, mamy pewną kawiarnię w Japonii, w której, tak jak sam tytuł mówi, może nie jak sam tytuł mówi, ale można się w niej przenieść w czasie tak zazwyczaj do tyłu można się przenieść w czasie. Najczęściej jest to używane z tego powodu, jeśli ktoś chce, powiedzmy, porozmawiać ostatni raz z tą osobą lub poprosić o coś, lub ostatni raz ją zobaczyć i z nią naprawdę porozmawiać, tak naprawdę, ale jest parę zasad w tym, że muszą wypić, że muszą tak naprawdę, zanim się im czas skończy, muszą to zrobić, zanim wystygnie kawa, bo jeśli nie, to dzieje się z nimi pewna rzecz, ale również bardzo ważne jest w tym to, że nie mogą oni zmienić przyszłości, że jeśli, nie wiem, na przykład ktoś komuś powie, słuchaj, umrzesz w wypadku samochodowym za ileś tam czasu, to i tak to się wydarzy, że jakby się nie okaże, że ta osoba jednak przeżyła. Niestety się tak nie dzieje. Jak już mówiłam, mam kolejny tom u siebie, ale jakoś na razie nie mam ochoty na literaturę japońską. Kolejna książka. Tym razem mamy fantastykę i jest to Okrutny Książę. Przez pierwszy tom przebrnęłam rok temu. I z drugim ja mam tak, że raz go zaczynam, raz go odkładam, raz go ruszam, raz nie. Ja w ogóle, ja jakoś nie ja tutaj też wam nie będę mówiła fabuły, bo fabułę bardzo mnóstwo osób na pewno zna. Po prostu, jakby Mnie po prostu książki Holly Black jakoś mega nie angażują, że nie czuję czegoś takiego, że wiecie, że powiedzmy, czytam sobie Okrutnego Księcia, jestem na stronie 156 i wiecie, i kupuję jakąś nową książkę, na którą mega czekałam i wiecie, ja mam tak, że okej, odłożę to, zacznę sobie to, potem do tego wrócę, a zazwyczaj nie wracam ale nie mam czegoś takiego, że dobra, najpierw skończę to, bo mnie tak mega zaciekawiło. Po prostu nie angażują mnie jakoś tak, ale mimo wszystko nie oznacza to, że ta książka jest zła, bo ona jest bardzo dobra, fajnie stworzone postacie, tylko za mało wątku romantycznego. Po prostu słyszałam, że tego będzie tak dużo, a ile jest? Prawie nic, prawie nic. Więc jeśli jesteście tutaj dla wątku romantycznego, <sighs> musicie oczekiwać, musicie mieć bardzo dużą cierpliwość. Kolejna seria, tym razem od polskiej autorki. Jest to również fantastyka z czarownicami, z koźlaczkami, czyli jak już każdy wie, Cud, Miód, Malina. Drugi tom to jest Cudawianki. Również jeszcze za niego nie wzięłam, bo jest on całkiem pokaźny. Ale tak, mamy tutaj ogólnie w ogóle wklejka i okładka. Są naprawdę cudowne. Mamy tutaj przygody rodziny Koźlaczek, czyli jak już mówiłam, rodziny Koźlaczek, które są czarownicami. Są one naprawdę wielką rodziną. Może nie, że jest wymagane, ale koźlaczki mają tak w zwyczaju, że mają naprawdę dużo dzieci. Każda z nich jest oczywiście czarownicą, każda z nich ma swoją inną, niepowtarzalną magię i mamy tutaj naprawdę większość opowiadań z perspektywy, przepraszam, jeśli słyszycie dźwięki, naprawdę większość opowiadań mamy z perspektywy Maliny, czyli jednej z koźlaczek. I tak się zaczyna wszystko, naprawdę ciepła, naprawdę przyjemna książka i mamy tutaj moje imię, a nigdzie indziej nie ma mojego imienia. Widzicie to? Nigdzie indziej nie ma mojego imienia, więc czytajcie, czytajcie, bo poczułam się taka doceniona. I ostatnie dwie książki, dwie serie. Przebrnęliśmy przez to, ludzie, <laughs> przebrnęliśmy już prawie. Jest to Córka Króla Piratów. Mamy tutaj historię pewnej piratki, czyli Alysy, która, jak sam tytuł mówi, jest córką Króla Piratów, jest naprawdę doceniana, naprawdę inteligentna, potężna i na samym początku książki zostaje ona specjalnie złapana na rozkaz jej taty do pewnego statku, który przechowywuje pewną rzecz, której ona bardzo potrzebuje. Jakby jej tata to chce, a ona oczywiście musi spełnić jego rozkaz. Tak się zaczyna pierwszy tom. Ogólnie fajny, spoko, przyjemny, z silną główną bohaterką. Za drugi tom nie wiem, jakoś jeszcze miałam do niego podejście, ale jakoś tak, że wiecie, parę stron. O, tu on jest. Nie widać go, bo reniferek zasłania. Ale Ale tak, nie wiem, kiedy się za niego zabiorę, ale to jest dylogia, więc może jeszcze w tym roku zobaczymy. I ostatnią serią, o której nie będę Wam mówiła fabuły, bo kto by tego nie znał, jest Harry Potter. Harry Potter <sighs> utknęłam na piątym tomie. Ja się nie ruszyłam już tak długo, jakby nie potrafię, nie potrafię. To ma 900 ileś stron, prawie 1000. Jestem, I know, że ja jestem w większej połowie, ale ja nie daję rady. To jakby długie rozdziały, mały druk, łatwo złamać grzbiet. Oh, wszystko mnie odpędza od tej książki. Ja słyszałam od mojego kolegi, który jest na Księciu chyba Półkrwi, że Książę Półkrwi jest nudny. Więc no trochę płaczę, bo naprawdę nie mam ochoty się na razie za to zabierać. Ale tak, jakby i tak jestem z siebie dumna, że przebrnęłam przez 4 tomy, że przeczytałam 4 tomy. Ale ten piąty jest zbyt potężny, żeby... O, to jest jeden ogólnie z moich najmniej lubianych tomów, więc... Cóż, bywa. Dobrze, moi drodzy, i tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Dajcie znać, czy Wam się spodobał, czy macie którąś z tych serii, którą ja nie przeczytałam i Wy jej jeszcze nie przeczytaliście. Możecie śmiało dawać znać w komentarzach. I co? Ja się będę z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia, bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć.